Witam bardzo serdecznie, z tej strony NgeloQuerro w kolejnym odcinku Eldeńskiego Kręgu. W tej części udajmy się do naszego stołu okrągłego i twierdzy. O, w twierdzy, nie i twierdzy. Troszkę mi się tutaj pomyliło. Nie wiem, co to było. Aha, pokonano wielkiego wroga w ogóle. Co? Przywierająca kość. Co to w ogóle jest? Tutaj tego nie mamy. Tutaj również tego nie mamy. Tutaj tak samo. No nie no, to w zbrojach raczej to tego nie będzie. Broni? Może? Nie no, chyba też nie. A jednak. Mistycyzm jest potrzebny w ogóle. Dziwna broń. Dobra, nieważne. Chodźmy tutaj do Rogiera. Aha. Hełm królewskich szczątków, zbroja, rękawice, nagolenniki. Raczej nie sądzę, żeby to było lepsze akurat od tego, co my mamy. O, no ale jest na pewno dużo lżejsza ta zbroja. A jak w przypadku hełmu? No, hełm jest akurat cięższy od tego, co mamy. Rękawice też są cięższe. A buty pewnie są lżejsze. No, dokładnie. Równowagę mają przede wszystkim wysoką. Dobra, okej, w porządku. No, chyba najwyraźniej kolejny z bohaterów zginął. My natomiast chcemy iść do Rogiera.
Always good to see you safe. So,
Ranni pozbyła się znaku klątwy.
I see. When Ranni shed her flesh, she shed the curse mark too. You know, not everyone would trust such a tale. But if she in her current form is nothing more than the living doll you profess, then perhaps it's true after all. Forgive the bluntness of the notion, but how would you like to become one of Ranni's vassals? Ah, only in order to get what we want, of course. The location of the body which bore the curse mark, which right now I haven't the faintest. And the best way to find out is for you to enter her service and take a poke around on the sly. I know you've got what it takes. Not only are you a superb fighter, but people want to trust you. I've seen it.
No dobra, propozycja Rogiera.
Can you become Ranni's vassal to advance our agenda? While in her service, you'll be able to take a poke around on the sly and determine the location of her original body that bears the curse mark. I realize that I'm asking you to put yourself in grave danger, but I know you've got what it takes. Quite possibly the only one, in fact.
Muszę teraz może porozmawiać z tą, która na łożu sobie leży.
I am pleased to see you. Would you like a blessing?
Tak.
Would you like now?
Obejmij. Być może masz coś ciekawego do powiedzenia.
You ask, then good day to you.
Aha, chyba jednak nie ma niczego za bardzo do powiedzenia. Okej. O, tutaj znowu jest ten obraz taki. Z rozłożonymi rękoma, co ta wieża była z tym posągiem, gdzie mieliśmy zagadkę tutaj rozwiązać. No i co? I porozmawiałem o tej propozycji Rogiera i coś nie chce mi tutaj...
Oh. Can you become Ranni's vassal to while in her and determine the I realize that I know you've got what it takes.
No i co? Czemu nie mogę zostać?
Greetings, are you here for spirit?
Możemy dostroić sobie. A, nie możemy, bo nie mamy nagrobnej konwalii 5. poziomu. No to dupa, nie było tematu.
Well, I took you no matter. Lay out your own.
No i sprawdźmy, czy możemy tutaj wzmocnić ten nasz oręż, ale też nie, bo nie mamy ponurego kamienia kowalskiego, więc troszeczkę słabo. No dobra.
Czy ona coś ma do powiedzenia tutaj? O wielkich runach, weź moc z wizerunku. Dobra, czyli jednak niczego tutaj też nie ma do powiedzenia.
Ah, you appear to be doing well. Very good. Well then.
Moglibyśmy z czegoś tu korzystać, bo widzę, że nasza wiara jest tutaj na poziomie 20 zwiększona dzięki ulepszeniu tego runu. Nie będę jednak mimo wszystko niczego wykupywał, bo kiedyś mnie zabiją i kiedyś tych run też mi braknie.
May the Golden Order shine through you.
You'll be after more great runes now. Then, as your fellow, allow me to the inheritors of the great runes, the Shard.
O.
We of the Round Table know the location of 5 of them, including the one you defeated. Godrick the Grafted, Lord of Stormveil. General Radahn, who fought Malenia and her rot to a standstill in the Caelid Wilds. Praetor Rykard, Lord of the Volcano Manor of Mount Gelmir. Morgott the Grace-Given, Veiled Monarch and Lord of Leyndell. And Rennala, Queen of the Full Moon, ruler of Raya Lucaria's Academy. You'll still be after more great runes, won't you?
No dobra, nie chcemy tutaj za bardzo słuchać jego opowieści o każdym z tych, nazwijmy to, każdym z tych, powiedzmy, posiadaczy run. Czy możemy zaoferować? Nie możemy zaoferować, bo nie mamy. Bardzo dobrze. Tutaj raczej też nic z tego w sumie nie będziemy wykupywać. No dobra, ale Rogier, twoja propozycja, co z nią? Nie poddawaj się?
Oh. Can you become Ranni while in her and determined? I realize, but I know you've got what it takes.
Nie, no uczyć się umiejętności nie musimy, ale... No ale dobra, no jak ja mam stać się wasalem tej całej Ranni?
Ciekawa sytuacja ogółem. 3 złote nasiona, 2 święte łzy. Czemu ja tego w ogóle nie wykorzystuję? Ale nie to chciałem sprawdzić. Chciałem sprawdzić coś innego. Jeden nasycony i jeden klucz kamiennego. Jeden klucz kamiennego miecza. A ja potrzebuję tam, żeby całkiem na dole sobie odblokować przejście, potrzebuję dwóch. Więc jeszcze jeden musiałbym kupić. Najlepiej od któregoś z kupców, którzy mieli. To nie, to jest jakiś krótki miecz. Tutaj też niczego nie mamy poza ewentualnie kamieniem kowalskim. Na trójeczce też niczego nie mamy. Na czwóreczce jest. Dobra, za 2000 to się opłaca akurat. Okej. Szata astrologa. No tutaj bardzo fajne widzę negacje pod względem czarów są. Całkiem fajnie. A tu na szóstce też niczego nie ma. Ewentualnie ta książka z przepisami może być interesująca. Dobra. Otworzymy sobie to przejście tam na dole. Bo nie wiem, w jaki sposób właśnie zostać tym wasalem od tej Ranni. Nie tutaj, tutaj. Zużyto. Bardzo dobrze. Modlitewnik zabójcy. Okej, to ten modlitewnik będzie trzeba w takim wypadku pewnie oddać temu ziomutkowi, który jest tam u góry. Bo to heretyckie jest dzieło, jak on to mówił.
Further study of... I can happily spare the time. That? It's income. Very well.
I mamy tu coś nowego? Ciemność. Jedynie tyle. <coughs> Przepraszam. O, naelektryzowanie oręża. Udoskonalony piorun.
May the golden order...
Dobra. Ogółem jest tak jakby wszystko ok, ale tak jak mówię, nie wiem.
Oh, Still need? Can you become Ranni's vassal to advance our agenda? While in her service, you'll be able to determine the location of her original body. I realize that I'm asking you to put you, but I know you've got what it takes.
No dobra, i co? Dziwna sprawa trochę. Jeśli bym spróbował do południowej bramy się przenieść i wejść do tej akademii. O Jezu, dziwne rzeczy. Mam zostać wasalem Ranni i nie bardzo wiem w sumie, co mam zrobić. O, coś tu leży. Aha, jakaś mapa miejsca spotkania. Nie tutaj. Tutaj jest. Jak to obejrzeć na RC? To gdzieś tutaj. Prosta mapa znaleziona przy zwłokach prawdopodobnie wskazuje jakieś miejsce spotkania. I to jest jedyne miejsce, w którym jest klucz. Ale to będzie tu. No okej. No zaraz zobaczymy. A, no tak, bo to będzie tutaj, gdzie ten smoczek jest. No przecież. Ja tutaj nie mogę przywołać, mogę przywołać. Dobra. Raz kozie śmierć. Wow, udało mi się tego nawet tak sensownie nawet uniknąć. Ajajajajaj. Dobra, polecę sobie z tej strony.
Łops. No nieźle. Dasz radę, dasz radę, dasz radę. Jest. Uff. Ej, co to mnie tu atakuje? A, to walona ważka. O Jezu. Kukri. Smar smoczej rany. Błyskamienny klucz Akademii. A no tak, nie mogę się przenieść, bo przecież gdzieś tutaj ta ważka zwalona lata i mnie chce zabić. Tam mamy miejsce łaski po lewej stronie. Ale tu po prawej się coś dzieje takiego. A, są dwa potrzebne. Mamy 21, czyli w sumie akurat na to, żeby sobie awansować postać. Dobra, to zróbmy tak. Inaczej, przejdźmy tutaj do miejsca utraconej łaski. Gdzie to jest? A, tutaj. Awansujmy sobie postać. 22 tysiące, dobra, to w sumie można wykorzystać któreś z tych tutejszych. Nie wiem, chociażby to na piątce po prostu. Bo i tak będę chciał wykupić dwa klucze. Dobra. Okej, w siłę byśmy sobie to wsadzili. Dokładnie. Bardzo dobrze. Teraz udajemy się tutaj do twierdzy. Bardzo dobrze. I chodźmy do handlarki. Wykupmy sobie te klucze.
To był dzwonek kulisty 4? Nie, dzwonek kulisty 3. A ona tutaj ma, ale kamienie kowalskie zwykłe, okej. Tutaj ma 0 tych kluczy. Czyli potrzebowałbym... Potrzebowałbym jednym słowem wziąć sobie i zainwestować 8000. A, to żeśmy oglądali, dobra. Kali też nie ma niczego, nie miał. Tutaj też jest 0. Dobra, to musimy iść do tego, do naszego ziomutka, kowala, i sobie sprzedać te runki, które mamy. Tak będzie szybciej niż jakbyśmy mieli sobie je rozbijać.
Well, I took you no matter out your own.
Sprzedaj dokładnie. No i dobra, będzie. Wykupimy od niej te dwa po 4000, bo chyba dwa ostatnie jej zostały. A, nawet trzy. Dokładnie. No i teraz ruszmy sobie tutaj, gdzie żeśmy się zrespili, czyli krystaliczny las chyba, tak? Tak. I zaraz przelecimy się tam. Otworzymy to przejście. Wymaga dwóch aż tych kluczy, więc może to będzie coś fajnego. Ładnie. Kryształowa jaskinia Akademii. A. Czyli to jest taki dunk ala. Okej, no to w takim wypadku zakończymy sobie tutaj odcinek, a w kolejnym ruszymy eksplorować to miejsce. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska.